Ja jestem obok was, wołam, abyście przyszli do mnie. Nie bójcie się, nie będę wam wcale czynił wyrzutów. Nie wzywam was, żeby wam wyrzucać grzechy. Wołam was, abyście mnie spotkali, choćby tylko na kilka minut. Przyjdźcie do mnie, biedne dusze. Przyjdźcie mnie spotkać i nauczcie się poznawać waszego kochającego Ojca. On sam was nakarmi moim własnym ciałem. Ugasi wasze pragnienie moją własną krwią. Ewangelia Jana, rozdział 6, wers 48 do 51. On uleczy was, jeśli jesteście chorzy, pocieszy, jeśli jesteście strapieni. On ogarnie was swoją miłością i ogrzeje, gdy będzie wam zimno. Nie będę wam wcale czynił wyrzutów. Myślę, że Jezus tutaj mówi o swoim Ojcu w kontekście Komunii Świętej. On sam was nakarmi moim własnym ciałem. Ugasi wasze pragnienie moją własną krwią.